I zaraz wszystkiego się dowiesz. Jesteś młodą osobą, nie masz gdzie mieszkać, a statystycznie Polak mieszka do czterdziestego roku z rodzicami, to o jakiej młodej my osobie mówimy? Przecież to już dorośli, rodzi-, dorośli ludzie, gdzie powinny mieć rodzinę i mieszkać na swoim. Dlaczego tak nie jest? Co to za chory kraj? Polska, jak tu się dorobić? Dlaczego nas tak urządzili? Jakie są ceny nieruchomości? Ludzi nie stać? To tutaj wszystkiego się dowiesz, ile to tak naprawdę kosztuje. Pokażę Wam może tak szybko, o czym będzie mowa. W tym odcinku zobaczysz, ile kosztuje nieruchomość, mieszkanie w bloku z miejscem parkingowym bez piwnicy. Ceny są zabójcze. Ale jeszcze Wam to pokażę, jaki jest stan deweloperski i jak deweloper próbuje zedrzeć z Was skórę. Trochę faktów. czterdzieści jeden metrów, dokładnie czterdzieści jeden i siedemdziesiąt siedem centymetrów. W stanie, moim zdaniem, krytyczny. Instalacja elektryczna nawet nie jest odebrana, gniazdki nie są, gniazdka nie są połączone, odbioru elektryki nie było, bo jak. Nawet kable prądowe, gdzie powinna być puszka i kabel powinien być wtynkowany, nie jest to zrobione. Nie mówię już o tynkach, których nie ma w ogóle na sufitach. Po prostu są, jak gdzie dźwig kładzie płyty przy budowie domu, tak jest tylko tak zostawione. Niesamowity stan deweloperski, daje sobie dużo do życzenia. Tynki? Tynki na ścianach? Pamiętacie u mnie, jak Pawełek z Riva but położył? Mucha nie siada, a tutaj deweloper oddaje tynki. Nawet nie wiem, czy kamera to wszystko jest w stanie odebrać.
Jest po prostu tragedia. Zobaczcie, system smart, za który jest dopłata sześć i pół tysiąca. Jest trochę ciemno, gdzie nawet domofon, kabel. Kto to w ogóle projektował? Skrzynki elektryczne plus światłowód. Odstaje dziesięć centymetrów. Przecież głowę można sobie rozbić wchodząc. Nic nie jest tutaj przemyślane. Jeżeli wstawicie szafę, bo jak nie ma piwnicy, a zresztą nawet musi być szafa sześćdziesiątka, to te przejście zostaje tylko dziewięćdziesiąt centymetrów. Przecież to jest jakaś tragedia. Będą tutaj robione zmiany. Będzie ściana burzona, żeby po ludzku wejść. Będą po prostu tutaj koszty. Zobaczycie w tym odcinku wszystko. Od początku do końca. Będę Wam to pokazywał i mówił, ile kosztuje, ale najciekawsze jest to, zobaczycie, jaki jest zysk, ponieważ to mieszkanie będzie pod wynajem. A teraz trochę faktów. Słuchajcie, deweloper sobie życzy dziesięć i pół tysiąca za metr kwadratowy, czyli za takie mieszkanie z miejscem parkingowym i systemem smart trzeba zapłacić trzysta, yy, przepraszam, czterysta trzydzieści osiem tysięcy złotych. Yy, Co się na to składa? czterysta dwadzieścia jeden tysięcy za mieszkanie, dziesięć tysięcy za miejsce parkingowe pod chmurką i za ten system smart sześć i pół tysiąca. Co ten system smart robi? Ten system smart robi to, że po prostu w, w, naduszając guzik odłącza Wam wodę, odłącza Wam światło i tam jeszcze parę innych rzeczy. Nie rozwijajmy się, bo to jakby nie o to chodzi. Także czterysta trzydzieści osiem tysięcy złotych to kosztuje. Moi znajomi kupili te mieszkanie za gotówkę. Dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ macie duże pole do negocjacji. Nie mówicie, że się podpieracie kredytami, jest całkiem inna rozmowa. Po prostu jeśli dwie strony się godzą, jest robiona, finalizowana transakcja. To Wam daje jakąś na pewno przewagę. I teraz zobaczcie, znacie pewnie te wielkie billboardy, co deweloper robi, kupuj szybko, zostały dwa ostatnie mieszkania albo trzy, trzy mieszkania, także śpiesz się. To jest wszystko bzdura. Te mieszkanie, słuchajcie, nie można, nie, nie zostało sprzedane przez ponad dwa lata. Oglądający chodzili, ale nikt nigdy tego nie kupił. Dwa lata wybudowane nowe mieszkanie stoi niezamieszkałe. Także słuchajcie, jak to wszystko wyglądało. Moi znajomi udali się do dewelopera, powiedzieli, że są zainteresowani, ale na pewno nie za czterysta trzydzieści osiem tysięcy złotych, żądają innej ceny.
Deweloper rzucił swoją cenę pewne w, w rozpaczy, desperacji. Powiedział im, że może im sprzedać za trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. To już było praktycznie dużo zjechane, bez żadnego szarpania się. Moi znajomi powiedzieli, że sobie muszą to przemyśleć. W skrócie Wam szybko opowiem, jak to wyglądało. Po dwóch dniach mieli telefon, czy ta oferta im odpowiada. Moi znajomi powiedzieli, że im w żadnym wypadku nie odpowiada i wrzucili swoją cenę trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. To jest proponowana cena inwestorów, za ile mogą kupić to mieszkanie. Z tamtej strony oczywiście było duże oburzenie, było wręcz powiedziane, że ta cena nigdy nie będzie do zaakceptowania i tam takie sratatata. Słuchajcie, zwrot akcji nastąpił bardzo szybko, bo też minęło jakieś tam dwa czy trzy dni i od razu cena mogłaby być do, do zaakceptowania, yy, tylko że trzeba jakby trzy tysiące złotych dołożyć. Czyli finalnie yy, trzysta dwadzieścia trzy tysiące złotych z systemem smart i miejscem postojowym. Także tak było to sfinalizowane. Słuchajcie uważnie, czyli za metr wychodził siedem tysięcy siedemset złotych. Mieszkanie było kupione w tamtym roku w grudniu, czyli ledwo parę dni temu. Ale deweloper sam jakby e, już próbował wszystkiego, jeśli chodzi o tą sprzedaż i wrzucił, kto kupi jeszcze to mieszkanie w starym roku. Słuchajcie, odda trzy procent, trzy procent, trzy procent jakby od wartości nieruchomości gotówką. Czyli jeszcze y, trzeba tak naprawdę odjąć, bo w tym wypadku musi oddać dziewięć tysięcy siedemset złotych. I słuchajcie, mieszkanie finalnie zostało w takim bądź razie sprzedane za trzysta trzynaście tysięcy złotych, co dokładnie wychodzi siedem i pół tysiąca za metr kwadratowy. Także zobaczcie, nie dajcie się w balona zrobić. Z początkowej sumy dziesięć i pół tysiąca złotych zostało sprzedane za siedem i pół tysiąca złotych. To jest trzy tysiące na każdym metrze kwadratowym w dół. Niesamowite, jak próbują Was oskalpować. To jest naprawdę wręcz niesamowite, czyli pamiętajcie, żeby pierwszą nieruchomość nie grzać się, bo jeżeli się zgrzejecie jak biała na święta i jak to tak samo jak z kupnem samochodu, jak już wsiądziecie się, przejedziecie, Wam się spodoba, to już po prostu, jak to mówią, jesteście ugotowani, nic więcej nie widzicie, klapki na oczach i płacicie wszystkie pieniądze. Do wydawania pieniędzy podchodzić rozsądnie i na pewno nie napalać się na nic. Także Te mieszkanie zostało sprzedane i teraz tak. Będziecie widzieć tego mieszkania całą historię. Ja Wam będę opowiadać, ile będzie kosztować wykończenie tego mieszkania. Będę Wam to wszystko pokazywał w etapach, ale co najważniejsze, na końcu zobaczycie, bo to jest mieszkanie inwestycyjne. One będzie wynajmowane długoterminowo lub krótkoterminowo. Ja już tutaj wstępnie z inwestorem rozmawiałem, że raczej będzie szło w krótkoterminowe i po prostu, żeby stopa zwrotu była bardzo duża. Ja też Wam chciałem pokazać, ile na takim mieszkaniu można zarobić pieniędzy, bo wiem, że mi mocno zarzucacie, że ja wydałem dużo pieniędzy na budowę domu, a powinienem właśnie zacząć od takiego czegoś, kupienia dwóch mieszkań i po prostu od wynajmu, a z wynajmu powinienem się budować. Także dlatego idę za tym ciosem i chcę zobaczyć, czy finalnie to jest dobry ruch. Jak wiecie, tu trzeba jeszcze doliczyć inflację. Co roku nam pochłania pięć procent, także to wszystko będziemy jakby podliczać i oglądać. Niektórzy mówią, że już się nie opłaca jakby kupywać nieruchomości, bo jak wiecie, ma wejść podatek katastralny i oni tak to chcą zrobić, żeby ludzie się za mocno nie oburzy, nie oburzyli. Chcą wprowadzić właśnie od drugiego, trzeciego, czwartego, piątej nieruchomości, a jakby nie od pierwszej. Wiadomo, to jest gdzieś tam system robiony yy, wdrażania, żeby ludzie jakby większych rekinów na początku połknie, a później nas połknie zjadaczy chleba, tak samo jak było pięćset plus. Nie od pierwszego dziecka, bo ono się nie liczy. Kto ma jedno, to także wypadł z baru, a kto ma dwa, to jakby damy. Wiadomo, czym bardziej skłócą nas, tym bardziej żyją jak pączek w maśle rządzący. To tak zawsze było od wieków. Po co mają ludzie się jakby żyć w zgodzie i jakby obalać te rządy, jeżeli lepiej ich skłócić i wtedy oni żyją lepiej. Ale kto to rozumie, ten wie. Także słuchajcie, to na tyle na wstępie. Pokazuję Wam, co się będzie działo między innymi na moim kanale. No i resztę zobaczycie. Także cześć i do następnego filmu.